Podczas wizyty na Madagaskarze spotkaliśmy kilku podopiecznych placówki salezjańskiej. Poznajcie ich.
Alfa, Cilewiniaina, Nomenjanahary, Herman, Aina, Ewa, Szumiri, Fanil, Eli, Patryk, Cifer.
Zapytaliśmy ich o najcenniejszy przedmiot, jaki posiadają.
Maskotka, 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 maskotka. Kiedy śpię, to tak właśnie sobie ją układam. Używam, żeby słuchać francuskiego. Część rozumiem, części nie rozumiem.
Misy tia azy.
Noszę na plecach, noszę na rękach. Lubię przytulać.
Odpowiedzi innych dzieci zaskakiwały nas bardziej.
Najcenniejsza rzecz? Kura.
Kabosy kely.
Mała gitara.
Vilia.
Proca.
Nanao fingotra dia.
Dostałem gumki i mogłem ją zrobić. Z mangowca. Wianek.
Ie, manana.
Pismo Święte.
Baiboly.
Bluza sportowa.
Prosimy dzieci o pokazanie, gdzie trzymają ważną dla nich rzecz. Zaprosiły nas do swoich domów. Chodźcie.
Ao an-trano
Tam, gdzie jest głośnik, tam go kładę.
eny ametrahana anazy.
Trzymam ją w kredensie. Kładę ją przy oknie.
Varavarankely.
Trzymam ją w domu.
A dlaczego ta rzecz jest dla ciebie tak ważna?
Chciałam mieć kurę, żeby ją hodować.
Dia ompiana. Misy
Świeci w ciemności.
Wyglądasz jak księżniczka.
Lubię ją, dlatego że gra. Jest cenna, bo sama gra. Bo mogę czytać codziennie.
Na koniec naszego spotkania zapytaliśmy dzieci o ich marzenia. O czym marzysz?
Chciałbym mieć dres taki czerwony.
Tele.
Chciałabym mieć telefon.
Ny zavatra
Rzecz, którą bym chciał, to samochód, który jeździ.
Milina koa mandeha. Saribakoly.
Lalkę na baterię.
Pile reo. Kapa.
Klapki.
Kapa.
Klapki.
Akanjo.
Ubranie.
Bakoly.
Chciałbym maskotkę. Chciałbym mieć ciepłe, pomarańczowe ubranie.